Kolejne zadanie drogowe z dofinansowaniem z Funduszu Dróg Samorządowych w Końskich rozpoczęło się na łączniku między ulicami Polną i Krakowską. Szczególnym elementem inwestycji będzie organizacja gospodarki wodnej w ulicy Polnej. Firma Kami, która wygrała przetarg, wybuduje fragment drogi łączący ulicę Polną i Krakowską. Główną częścią zadania jest jednak kanalizacja deszczowa organizująca gospodarkę wodną w tej części miasta. Ulica Polna nie ma takiej kanalizacji. O tym, jak będzie to funkcjonować po przebudowie, opowiedział nam burmistrz Końskich Krzysztof Obratański.
O ile w ulicy Krakowskiej jest system kanalizacji burzowej, o tyle w, w Polnej nie, a jest pewna różnica poziomów. No i e, nowo budowana droga e, będzie skojarzona z kanalizacją deszczową, która swoimi sięgaczami sięgnie po ulicę Polną i spowoduje, że część tamtejszej zlewni będzie miała odprowadzenie wód do kanału w ulicy Krakowskiej i dalej tym systemem aż do oczyszczalni wód deszczowych w ulicy Zielonej to będzie zbierać.
Droga łącząca ulicę Polną i Krakowską powstaje dzięki dofinansowaniu z Funduszu Dróg Samorządowych. Inwestycja to koszt około osiemset siedemdziesiąt tysięcy złotych, natomiast dotacja to osiemdziesiąt procent, niemal siedemset tysięcy. Odcinek ma powstać do końca października.